Ach, słuchajcie, co może być piękniejszego w życiu kolarza niż dzień nowego roweru? Ta ekscytacja, ta radość z pierwszej przejażdżki na nowym bolidzie, wypieszczonym. I tak naprawdę w tej sytuacji jedynym problemem może być to, że ten rower to nie jest do końca nowy. Cześć, dzień dobry, Jan Piątkiewicz, bikeshow kropka c c. Witam Was już normalnie w tym dzisiejszym odcinku. Odcinku, który tak naprawdę jest wstępem do innego odcinka, a może więcej niż jednego odcinka, ponieważ w związku z faktem, że idzie jesień i że jest to idealny czas na takie troszeczkę bardziej techniczno-filozoficzno, a może po prostu niewymagające jeżdżenia na rowerze tematy, uznałem, że zajmiemy się tematem, który dość długo mi chodził po głowie, bo wydaje mi się, że po pierwsze obrósł w mity, po drugie jest bardzo rzadko poruszany, a po trzecie wiąże się dla mnie też z pewnymi dodatkowymi korzyściami. A co to jest za temat? Temat jest w sumie bardzo prosty, ponieważ e, szukając w internecie różnych informacji, szukając różnych tematów, zauważyłem, że wiele osób, jeżeli chodzi o konstrukcję ram rowerowych, dalej podlega pewnym przesądom i pewnym mitom, które, co by tu nie mówić, często nie mają specjalnego odzwierciedlenia w faktach. Jednym z tych mitów jest temat w ogóle ram rowerowych, naprawy ram rowerowych i różnych materiałów. Ponieważ często dyskutujemy na temat właściwości różnych materiałów, na temat tego, że stal lepiej tłumi drgania, że karbon dobrze tłumi drgania, że aluminium to jest sztywne, że to jest lekkie, tamto jest ciężkie, ale często w tym wszystkim pomijany jest gdzieś wątek napraw rowerów. A co więcej, wydaje mi się, że wiele osób trochę żyje w takim przesądzie, a może utknęło tak trochę w czasach, w których to karbon był czymś nowym, czymś zagadkowym, tajemniczym, czymś, co sprawiało wrażenie takiej space technology i czegoś, co może generować dużo problemów, jeżeli coś się stanie. A zgodnie z moją wiedzą i zgodnie z opiniami osób, które uważam za autorytety w tym temacie, to jeżeli chodzi o naprawy materiałów, sprawa wygląda zupełnie inaczej i to nie karbon jest największym wrogiem. Co tu dużo mówić. Ci z Was, którzy mnie znają, wiedzą, że staram się przynajmniej raz do roku zmieniać rowery, ponieważ dla mnie nowy rower na kanale to nowe tematy, nowe możliwości, testy i tak dalej i tak dalej. I poza tym, że generalnie rzecz biorąc testuję sprzęt, który dostajemy na jakieś testy mniej lub bardziej krótkoterminowe, to lubię też kupić sobie rower po to, żeby móc robić z nim różne dziwactwa, żeby testować go na swoich warunkach w teście długodystansowym, zmieniać w nim części, ogólnie rzecz biorąc modyfikować, robić różne rzeczy. No i ten czas właśnie jesienią jest idealny, żeby coś pozmieniać. No i tak się składa, że rowerem, który jest u mnie najdłużej aktualnie było, a w zasadzie, że chciałem powiedzieć jest, ale w sumie to już było, bo już sprzedałem tę ramę, było RONDO. No więc rama frameset RONDO się sprzedał. No i po RONDO zostało całkiem sporo części. W zasadzie zostały wszystkie części, bo został po prostu kompletny rower bez framesetu. No i stwierdziłem, że coś trzeba z tymi częściami zrobić, bo mogą albo zalegać w pudłach do momentu, w którym wymyślę jakąś nową ramę, a pewnie nie poszłoby to szybko, ponieważ czekam właśnie na nowy rower, który ma się pojawić już dwudziestego października, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc tak czy siak na pewno w najbliższych miesiącach będę katował inny rower. No więc te części by sobie leżały gdzieś w kartonie, ale stwierdziłem, że może można je wykorzystać w lepszy sposób, który zwiąże się z jakimś ciekawszym tematem. No i słuchajcie, tak mnie ten temat zaintrygował, że zacząłem sobie szukać w internecie, czy nie ma gdzieś jakichś ciekawych ram, które można by wsadzić do, czy na które można by założyć te części po RONDO i mogłoby z tego coś ciekawego wyjść. No i tak przypadkiem znalazłem na O L X-ie ramę Specialized Alleza, jedną z dwóch moim zdaniem najciekawszych, przynajmniej dla mnie, ram aluminiowych szosowych na rynku, obok oczywiście Cannondale'a K D trzynaście. Wiecie, że miałem kiedyś K D dwanaście i ogólnie mam sentyment do szybkich, agresywnych i takich topowych ram aluminiowych, bo w jakiś sposób mnie po prostu ciągle intrygują i to, że w ogóle w dobie powszechnego panoszenia się karbonu ktoś jeszcze rozwija takie wyścigowe ramy aluminiowe. No i znalazłem Alleza, który był prawie nowy, w zasadzie frameset był prawie nowy, natomiast no, przeżył dość paskudną przygodę, w związku z czym był do wzięcia za małe pieniądze, które no, moim zdaniem i tak były jeszcze za duże, więc ten temat negocjowałem. Warto wziąć pod uwagę to, że jedną z największych wad Specialized'a Alleza, poza faktem, że ma geometrię, która dla wielu osób jest nieakceptowalna, bo jest bardzo wyścigowa, to tym drugim faktem jest to, że ten frameset nowy kosztuje osiem tysięcy złotych katalogowo, nawet nie wiem, czy nie więcej, więc osiem tysięcy za frameset aluminiowy szosowy. No, duża kwota, co by tu nie mówić. W związku z czym ja w ogóle zawsze chciałem się pomierzyć z tym rowerem i tutaj dochodzimy do kolejnego problemu z Allezem, czyli ogólnie rzecz biorąc Allez Sprint jest najczęściej jako frameset na rynku dostępny w tak małej liczbie egzemplarzy, że one się wyprzedają praktycznie na początku roku. Ciężko jest je dostać, ciężko w ogóle dorwać cały rower, żeby się móc zmierzyć, jeżeli chcielibyśmy sobie na przykład dobrać ramę. Więc stwierdziłem, że zaszaleję, kupię ten uszkodzony frameset w kilku celach. W zasadzie pierwszym powodem była chęć zrealizowania tego tematu, czyli ogólnie rzecz biorąc na spokojnie jesienią pogadania z ludźmi, którzy moim zdaniem są autorytetami, jeżeli chodzi o naprawy ram aluminiowych i zobaczenie, co się da zrobić z tym framesetem. Czy aluminiową ramę da się naprawić? Czy to ma sens? Co jest potrzebne do takiej naprawy? Kiedy to się da zrobić? Kiedy się nie da? Ile to kosztuje? I na jak długo taka naprawa wystarczy? I to jest pierwsza rzecz, którą się zajmiemy tej jesieni. Myślę, że będzie to ciekawy temat, który może być jednym odcinkiem i ten odcinek może brzmieć, tego się nie da naprawić i mam nadzieję, że ktoś dobry w tym temacie opowie nam przy tej okazji, co można naprawić i ogólnie rzecz biorąc, jakie z tym są związane perypetie. A jeżeli nam się uda naprawić tę ramę, coś się z tym uda zrobić, no to myślę, że może być to też ciekawy temat, jak się to naprawia, co się z tym robi. No i ten rower, jeżeli zostanie ze mną, no to będziemy patrzeć, co się z nim dalej dzieje. Natomiast te dodatkowe korzyści dla mnie to, nie ukrywam, po pierwsze możliwość w końcu złożenia roweru. Tutaj wielkie dzięki dla Janka, mojego Najlepszego serwisanta, który poświęcił swój czas na to, aby przełożyć po prostu wszystkie części z RONDO i poskładać ten rower. Części pasowały jeden do jeden, praktycznie wszystko przełożyliśmy, nie musieliśmy nic dokładać, więc żadnych dodatkowych kosztów poza y, miskami środka suportu ten rower nam nie, nie wygenerował. Więc mogę w końcu pomierzyć się z ramą Alleza, czyli mogę się przejechać na tej ramie, zobaczyć, czy ona mi odpowiada, zmierzyć rozmiar, to jest pięćdziesiąt sześć. Jak na razie wydaje mi się, że jest super, natomiast no, miałem okazję w końcu, mam okazję w końcu zmierzyć się z Allezem, zobaczyć, jak to wygląda. No i tak naprawdę tą trzecią korzyścią dla mnie jest fakt, że ten rower ma nieuszkodzony, idealny widelec, który jeżeli to wszystko nawet się rozleci i ta rama wyląduje jako trofeum i pamiątka na ścianie, to zostanie mi widelec, co do którego mam pewne zamiary też, bo jeżeli z tej ramy nic nie będzie, a mówimy o, o takim rowerze dodatkowym, to nie jest rower do jazdy po górach, ja w ogóle teraz to jesteśmy na takiej przejażdżce po gładkich, płaskich asfaltach kilkanaście kilometrów od domu, żeby zobaczyć, czy to się wszystko trzyma kupy. Nie ryzykowałbym jazdy gdzieś na zjazdach, po górach i z większymi prędkościami na tej ramie. E I tak czy siak, jako taki rower, zabawka, rower, eksperyment, jeżeli to wszystko nie wypali, to do tego widelca zamierzam sobie po prostu dospawać, po prostu zamówić, zrobić jakąś ciekawą ramę. Może to będzie stal, może to będzie tytan, nie wiadomo, ale fajnie mieć w łapie dobry, karbonowy, nowoczesny widelec w idealnym, nowym stanie, więc tak czy siak coś z tego zostanie. Cóż, wydaje mi się, że jest to ciekawy temat, bo mam nadzieję, że on się rozwinie też w tematy związane z karbonem, ze stalą, z aluminium, w ogóle co są warte uszkodzone ramy, co z nimi można robić, czego nie można. I tutaj pojawia się bardzo ważna część tego dzisiejszego filmu, ponieważ ze względu na to, że jest to krótki film i nie jest to film taki typowy, w którym już rozwiązujemy problem, tylko tak naprawdę naświetlamy problem, to pytanie jest do Was. Czy Wy mieliście jakieś przygody z naprawianiem ram rowerowych? Niekoniecznie szosowych, mogą być też M T B, mogą być wszelkie inne, stalowych, tytanowych, karbonowych, aluminiowych. Jak te Wasze doświadczenia z tego typu historiami wyglądały, co się udało zrobić, a może po prostu sami się zajmujecie naprawą i spawaniem albo klejeniem karbonu i też chcielibyście coś tutaj powiedzieć takiego, żeby widzowie mogli coś dla siebie z tego wycisnąć, więc zachęcam Was teraz do dyskusji w komentarzach. Jeżeli macie jakieś ciekawe wątki z tym związane, to napiszcie, bo myślę, że to może być super wstęp do tego tematu. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o samego Alleza i rzeczy, które można sprawdzić w tej konstrukcji konkretnej, to zaskoczyło mnie to, jak dobrze mi pasuje tutaj rozmiar pięćdziesiąt sześć. Trochę się tego spodziewałem z jednej strony, bo ja w takich bardziej klasycznych ramach wyścigowych, jak na przykład stary Super Six albo stary C A D, jak już mówimy o ramach aluminiowych, brałem pięćdziesiątki czwórki. Natomiast na przykład przy takiej bardziej endurance'owej geometrii ta pięćdziesiątka szóstka to mi tak średnio leżała. Ogólnie rzecz biorąc, miałem wrażenie, że te ramy są duże. No i zastanawiałem się właśnie, czy ten rower który jest tak w pół drogi między taką najbardziej klasyczną geometrią a współczesną geometrią wyścigową, to czy w tej pięćdziesiątce szóstce nie będzie za duży? I pierwsze wrażenia są takie, że jest super, więc jest to już kolejne odkrycie i kolejny plus. Rower, no na pewno nie dla każdego, e, bardzo sztywny. Jeżeli chodzi o komfort tłumienia jakichś wibracji, jest z tym po prostu słabo. Zupełnie nie do tego jest ten rower i to czuć, że dla większości osób ta geometria plus ta, nazwijmy to, nerwowość, jeżeli chodzi o przekazywanie informacji z nawierzchni, będzie nie do zniesienia, ale dokładnie taki ten rower ma być. To jest po prostu hardkorowa, wyścigowa rama aluminiowa. A jeśli ktoś nie zna mnie dłużej i nie wie, jak wygląda u mnie dobór rowerów i zastanawia się, po co ty, obwarzanie jeżdżący sobie dla przyjemności, dla eksperymentów kupiłeś tak sportową geometrię ramy, to przypominam, że od zawsze na szosie jeżdżę na tego typu ramach. Ja zaczynałem od tego typu geometrii, jestem po prostu przyzwyczajony do agresywnej geometrii ram i na takich jest mi po prostu wygodniej. Może jest wam to w to trudno uwierzyć, co po niektórym, ale uwierzcie mi, że większe mam problemy z ustawieniem pozycji i ogólnie z komfortem na ramach takich bardziej endurance niż na pięćdziesiątkach czwórkach i pięćdziesiątkach szóstkach o wyścigowej geometrii. Słuchajcie, ja wam muszę powiedzieć, że ja się bardzo cieszę z realizacji tego tematu, ponieważ też uważam, że po to istnieje ten kanał i po to cała ta bike showowa przygoda jest, żeby też odpowiadać na pytania i rozwiązywać takie problemy albo testować rzeczy, których nikt inny by nie zrobił, bo szkoda mu by było kasy albo czasu. Natomiast są to problemy, które no może się tak zdarzyć, że każdego z nas gdzieś tam dopadną. Jakiś dzwon, jakiś głupi wypadek, bo prawda jest taka, że bardzo wiele uszkodzeń ram to często nie są jakieś widowiskowe dzwony i tragiczne historie, tylko przygody typu wjechanie do garażu, ściśnięcie sobie samochodem w garażu, spadnięcie rowera na trenażerze, wyskoczenie z mocowania i mnóstwo innych idiotycznych sytuacji, które powodują czasami uszkodzenia ram. No i pojawia się problem, z którym wtedy sobie trzeba radzić, a potem, jak się okazuje, to rozwiązań do tego problemu w internecie nie ma, ciężko je znaleźć. Więc miejmy nadzieję, że tym razem trochę tych odpowiedzi będzie i komuś to na przyszłość pomoże. Ja Was oczywiście zachęcam do subskrypcji Bikeshow, do komentarza pod tym filmem, tak jak mówiłem, żebyście powiedzieli, co o tym wszystkim sądzicie, zostawienia łapki w górę i cóż, widzimy się w kolejnych filmach również w tym temacie. Do zobaczenia, hej!